jedenastego listopada obchodzimy Narodowe Święto Niepodległości. Ta data bez wątpienia większości Polaków kojarzy się z osobą Józefa Piłsudskiego. W chwili, gdy Józef Piłsudski wraz z Kazimierzem Sosnkowskim został zwolniony z więzienia w Magdeburgu i dziesiątego listopada powrócił do Warszawy, nie było na ziemiach polskich drugiej osoby, która posiadałaby taki autorytet. W tym czasie władza leżała na ulicy. Austro-Węgry załamały się, a Niemcy ogarnęła rewolucja. W Galicji i na terenach okupacji austriackiej władzę przejmowali Polacy. W Warszawie funkcjonowała Rada Regencyjna. jedenastego listopada Józef Piłsudski zawarł porozumienie z niemiecką Centralną Radą Żołnierską. Zarazem tego dnia członkowie Polskiej Organizacji Wojskowej oraz żołnierze Polskiej Siły Zbrojnej, a także ludność Warszawy rozbroiła garnizon niemiecki. Jeden z luminarzy nauki polskiej, profesor Janusz Pajewski, wspominał, jak jego mama spotkała jedenastego listopada na warszawskiej ulicy znaną działaczkę społeczną, doktorową Helenę Zborowską, dzierżącą w ręku gruby, sękaty kij. Na zdziwione pytanie mamy, co pani robi? Odpowiedziała donośnym, wojowniczym i równie zdziwionym głosem. Jak to co? Rozbrajam Niemców. W tych gorących dniach listopada społeczeństwo polskie wykazało się nie tylko patriotyzmem, ale również pewną dojrzałością polityczną i obywatelską. Profesor Janusz Pajewski u schyłku swoich lat oceniał, że Polacy byli lepiej przygotowani na odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku niż w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. czternastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Rada Regencyjna przekazała pełnię władzy politycznej i wojskowej w ręce Józefa Piłsudskiego, a wszystkie ośrodki polityczne podporządkowały się jemu. szesnastego listopada notyfikowano państwom koalicji alianckiej istnienie państwa polskiego. osiemnastego listopada po fiasku misji Ignacego Daszyńskiego sformowano rząd Jędrzeja Moraczewskiego. Ten rząd dwudziestego drugiego listopada ogłosił dekret o najwyższej władzy Republiki Polskiej, który stanowił tak zwaną małą konstytucję. Dwa dni później ogłoszono dekret o ośmiogodzinnym dniu pracy i czterdziestosześciogodzinnym tygodniu pracy, a dwudziestego ósmego listopada ogłoszono dekret będący ordynacją wyborczą wyborów do Sejmu Ustawodawczego, które ogłoszono na dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku.
Projekt przewidywał, że w Izbie Niższej polskiego parlamentu, czyli w Sejmie, zasiądzie pięciuset dwudziestu czterech posłów, w tym dwieście czterdzieści jeden z obszaru Królestwa, stu siedemdziesięciu jeden z Galicji i Śląska Cieszyńskiego, stu dwunastu z zaboru pruskiego. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, po wyborach uzupełniających i włączeniu dwudziestu posłów Sejmu Wileńskiego, w Sejmie zasiadło czterystu trzydziestu dwóch posłów. Niepodległość odzyskiwaliśmy w warunkach kilku toczących się równocześnie konfliktów zbrojnych. Już pierwszego listopada wybuchły walki we Lwowie, które następnie rozgorzały w całej Galicji Wschodniej, obejmując Przemyśl, Sambor i ziemie nadburzańskie. dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wybuchło Powstanie Wielkopolskie, które w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego zakończyło się na mocy postanowień rozejmu w Trewirze, który wymusił na Niemcach naczelny dowódca sił alianckich marszałek Ferdynand Foch. Z kolei szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wojska sowieckie opanowały Wilno, w ten sposób rozpoczynając trwającą niemalże dwa lata wojnę Polski z bolszewicką Rosją. I wreszcie dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Czesi dokonali agresji na Śląsk Cieszyński. Stąd też najpilniejszą potrzebą niepodległego państwa polskiego było zbudowanie sił zbrojnych. W tym wielkim dziele odbudowy państwa polskiego Józef Piłsudski miał wielu współpracowników. Moglibyśmy całymi godzinami wymieniać ich nazwiska. Gdyby wymienić tylko tych najwy-, najważniejszych w tamtym gorącym okresie pomiędzy listopadem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku a styczniem tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, ja wskazałbym na trzy osoby. To między innymi Jędrzej Moraczewski, którego Państwo widzicie tutaj na dole po lewej stronie. To pierwszy premier, którego gabinet przetrwał zaledwie dwa miesiące, ale w ciągu tych kilku listopadowych dni wypracował najważniejsze wówczas akty prawne, w oparciu o które mogło funkcjonować państwo polskie. Następny, ten, którego Państwo widzicie w środku w meloniku, to Ignacy Jan Paderewski, postać wówczas powszechnie rozpoznawalna na Zachodzie, który przez cały tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok bardzo zgodnie współpracował z Józefem Piłsudskim. I wreszcie ten w prawym górnym rogu to Roman Dmowski, przeciwnik polityczny Józefa Piłsudskiego, który jednak wówczas w imię polskiej racji stanu współpracował z Józefem Piłsudskim i to właśnie on wywalczył sprawę polską na konferencji pokojowej w Paryżu.
Jego przemówienie, które zostało wygłoszone w języku francuskim i angielskim jednocześnie, przeszło do historii konferencji pokojowej jako jedna z najlepiej przygotowanych merytorycznie i wygłoszonych mów tamtych obrad. Oczywiście byli również współpracownicy w ramach sił zbrojnych. Ten, którego Państwo widzicie po lewej stronie, to Kazimierz Sosnkowski, nazywany szefem. Z tej racji, że przez wiele lat pełnił obowiązki szefa sztabu, najpierw Związku Walki Czynnej, potem Związków Strzeleckich, wreszcie pierwszej Brygady Legionów. To jeden z najwierniejszych współpracowników Józefa Piłsudskiego, a przy tym doskonały organizator, jeden z najlepszych ministrów spraw wojskowych. Istnieje pewien mit czy legenda dotycząca trzech Józefów. Oczywiście tym pierwszym Józefem był naczelny wódz Józef Piłsudski. Kolejny to generał Józef Dowbor-Muśnicki, którego tutaj Państwo widzicie w środku. Dowódca pierwszego Korpusu Polskiego na Wschodzie, który funkcjonował na Nowogródczyźnie w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku generał Dowbor-Muśnicki został wysłany do Poznania i tam objął naczelne dowództwo sił zbrojnych byłego zaboru pruskiego, a więc objął dowództwo nad oddziałami powstańczymi i przekształcił ochotnicze oddziały Powstania Wielkopolskiego w regularną armię. Kolejny, którego Państwo widzicie po prawej, to Józef Haller, dowódca drugiej Brygady Legionów, który po traktacie brzeskim na znak protestu przeszedł przez linię frontu. W zasadzie ta brygada na czele z nim przebiła się przez linię frontu. Następnie dowodził drugim Korpusem Polskim na Wschodzie, który stoczył legendarny bój pod Kaniowem w maju tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Następnie generał Józef Haller był dowódcą Armii Polskiej we Francji, na czele której powrócił do kraju wiosną tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, by wziąć udział w wojnie polsko-ukraińskiej oraz wojnie z bolszewicką Rosją. Józef Piłsudski w tych gorących listopadowych dniach mówił: chodzi o wojsko, którego naprawdę jeszcze nie ma. Wszystkie moje wysiłki muszą iść w kierunku armii. O to się staram. Chodzi o armię polską we Francji, o generała Żeligowskiego, który pod dowództwem francuskim z czwartą dywizją jest w Odessie. To musi być załatwione. I z-, mówiąc do polityków, mówił: mam dość tych gadań i podpowiadań. Potrzebuję żołnierza.
Odradzające się Wojsko Polskie tworzyło się wówczas w oparciu o zaciąg ochotniczy. Symptomatyczne jest to, że do walki o niepodległość stanęli wówczas najmłodsi, studenci, uczniowie gimnazjów, a nawet ich młodsi koledzy i koleżanki. Symbolem stały się Orlęta Lwowskie i pozostają nim do dziś, bo przecież w grobie nieznanego żołnierza spoczywa bezimienny obrońca Lwowa z tamtego okresu. Dlatego pamiętając o wielkich postaciach tamtej epoki, pamiętać musimy również o żołnierzach polskich, którzy walczyli o niepodległość i granice w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Spośród nich ponad dwadzieścia tysięcy poległo w tych walkach. Cześć ich pamięci. Dziękuję za uwagę.